Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie na kanale Synergii Polska. Synergie Polska jest oficjalnym dystrybutorem produktów Synergie Publishing. Synergie Polska to wydawnictwo, Synergie Polska również posiada swój sklep. Synergie Polska to magia, ezoteryka, filozofia wschodu, zatem jeżeli te sfery Cię interesują, to jesteś we właściwym miejscu. Jestem tarocistką Magiatis i będę miała ogromną przyjemność przedstawić Wam kolejny produkt, który się pojawi na sklepie. Są to Anioły Światła w wersji mini. Za chwilkę przejdę do omówienia tej karty, tej talii, karta po karcie, pokazania, zaprezentowania Wam. Zostań do końca. Na końcu postaram się wyciągnąć dla Ciebie przesłanie właśnie z tych kart. Teraz kilka informacji. Synergie Polska również jest na TikToku. Tam również macie serię Pick a Card i wiele innych, które mogą Was zainteresować. Widzicie karty, które są u Synergii dostępne w tak zwanej pracy. Również na Instagramie Synergie Polska jest, tam są karty dnia, zatem też myślę wartościowe informacje tam uzyskujecie. Synergie Polska, sklep online, sklep kropka synergiepolska kropka p l. Zapraszam Was do zakładki blog, tam macie również informacje dla tych, którzy idą też jako początkujący w pracy z kartami, także tam nośniki wiedzy również są. Zakładka zapowiedzi pokaże Wam, jakie są plany wydawniczo, które mogą się pojawić właśnie w sklepie. Zatem myślę, że też będziecie wiedzieli z wyprzedzeniem, jakie talie są w przygotowaniu. Możecie również przy produkcie tym niedostępnym, który jest jako nowość, bądź też przygotowany jako dodruk, kliknąć powiadom mnie i tam uzyskujecie powiadomienie na maila, że właśnie talia pojawiła się na sklepie. Cóż, cóż jeszcze? Zapraszamy Was również na Facebooka. Jeżeli kanał Wam się podoba, zachęcam do subskrybowania, kliknięcia dzwoneczka, no i um, kliknięcia komentarza, czyli udzielania się, bo gdy udzielamy się, jesteśmy aktywni, YouTube odbiera to jako nasze zainteresowanie i dostajemy te powiadomienia. Myślę, że to tyle tytułem wstępu. Podłączam Wam, moi drodzy, podgląd na karty. No i off, omawiana karta. Diana Cooper, Anioły Światła, pięćdziesiąt dwie karty anielskie. Pudełko prezentuje się w ten sposób. Tutaj mamy kilka słów na temat talii. Tutaj kilka przykładowych zdjęć kart.
Wersja mini w porównaniu do poprzedniej wersji to się prezentuje w ten sposób. Pudełeczko otwierane. Tutaj ono jest delikatnie tak jakby powlekane. Karty, gdy wyciągamy, mamy tutaj trzy, z tej strony trzy karty. Karta instrukcji, rozłożenie trzech kart. Pierwsza karta, druga, trzecia. I to jest możliwe prognozowanie z tej talii. Tutaj mamy też informację, iż każda z pięćdziesięciu dwóch kart tej talii przedstawia inny anielski przymiot i szersze informacje są tutaj omówione. Same karty, moi drodzy, rewers jest ten sam, co w tej większej wersji. Białe brzegi. Karty są dosyć grube, powlekane, czyli nie matowe. I teraz tak, jeżeli chodzi o kwestię treści, mamy tutaj tak zwany symbol, czyli celebracja. Jest opis właśnie tego, co to oznacza z przesłaniem dla osoby, która wyciągnęła właśnie tą kartę, plus afirmacja, która jest zaznaczona grubym tekstem. Jeżeli chodzi i o to, co jest właśnie w tej, w tych kartach, teksty są jeden do jeden, tylko różnią się czcionką. Myślę, że to będziecie tutaj widzieli. Zatem tak to wygląda. Pozwolę sobie na wyciągnięcie karta po karcie, żebyście zobaczyli, jak one się prezentują. No i później czeka na Was przesłanie. Pierwsza karta, celebracja. Następnie są to wybory, jasność, poświęcenie, komunikacja, współpraca. Kolejną kartą jest kreatywność, ciekawość, uwolnienie, przenikliwość, wiara, elastyczność, wybaczenie. Kolejna karta to zabawa, następna uczciwość, spokój, poczucie własnej wartości, cel, moc, pozytywne myślenie. Kolejna karta to cierpliwość, kolejna to dyscyplina, Archanioł Chamuel, obfitość, akceptacja, uznanie, przygoda, aspiracje, piękno, początek, wdzięczność, miłosierdzie, Archanioł Gabriel, światło, śmiech, dobroć, wyobraźnia, Archanioł Zadkiel, nadzieja, następna to poddanie się, synchroniczność, zrozumienie, kolejna karta to słabość, następna mądrość, Archanioł Michał, Archanioł Jofiel, Archanioł Uriel, Archanioł Rafał, szansa, radość, no i ostatnia karta, o przedostatnia hojność i introspekcja. Zatem tak się prezentują karty. Teraz, jeśli masz ochotę, potrzebę, czujesz taką wewnętrzną, wyciągnięcia dla siebie przesłania na ten najbliższy dla ciebie czas, najbliższy czas w twoim rozumieniu najbliższego czasu. Zatem wyciągamy pierwszą kartę, drugą kartę, no i trzecią kartę. Wybierz jedną z nich, tą, którą wybierzesz, będzie przesłaniem dla ciebie. Jeśli wasz wybór padł na kartę numer jeden, jest tutaj Archanioł Michał. Pojawienie się tej karty oznacza, że powinieneś zwrócić się do Archanioła Michała z prośbą o pomoc, ochronę i siłę. On doda ci sił w rozwiązywaniu problemów, zatem poproś, by przeciął swym mieczem emocjonalne kajdany, które łączą cię z ludźmi, z trudnymi sytuacjami lub wspomnieniami. Potem poproś, by napełnił cię miłością i siłą. On osłonił cię przed złym wpływem myśli, emocji i czynów innych osób. Archanioł Michał działa za pośrednictwem niebieskiego promienia, dając ludziom siłę i odwagę. Wyobraź sobie, że zakładasz ciemnoniebieski, otulający cię płaszcz, a znajdziesz się pod jego opieką. Archanioł Michał jest panem wszystkich aniołów, wielkim, potężnym wojownikiem. Opromieniony jego blaskiem poczujesz się pewniej, uwierzysz w siebie oraz zyskasz więcej energii i siły. I afirmacja dla ciebie: jestem silny, gdyż chroni mnie Archanioł Michał.
Druga karta. Jeśli wybraliście kartę numer dwa, to celebracja. Czas, byś poszukał radości, zachwytu i cudów dnia codziennego oraz prawdziwie się nimi uradował. Celebrując zdarzenia i zmiany w życiu, wyrażamy za nie wdzięczność, a anioły radują się wraz z nami. Staraj się świętować wraz z innymi. Wyzwala to ogromną energię, która przyciąga anioły przywołane śmiechem i radosnym nastrojem, udzielają swojego błogosławieństwa. To także okazja, by zacieśnić więzy z bliskimi Ci osobami. Anielska mądrość przypomina Ci, byś celebrował i szanował każdą rzecz w swoim życiu, czy to dużą, czy tę małą. Znajdź w tej chwili coś, co możesz uczcić i afirmacja dla Ciebie celebruje swoje życie. I karta numer trzy to wdzięczność. Pomyśl o rzeczach, za które powinieneś być wdzięczny. Kiedy dziękujesz Wszechświatowi za to, co ofiarowuje, on odpłaca szczodrością. Anielska mądrość przypomina Ci, byś dziękował za wszystko, co otrzymujesz, zarówno w sferze materialnej, jak i duchowej. Za każdym razem, kiedy wyrażasz wdzięczność płynącą z Twojego serca, otrzymujesz jeszcze więcej, ponieważ wdzięczność stanowi klucz do powszechnej obfitości. Pielęgnuj w sobie umiejętność bycia wdzięcznym i otwórz się, by przyjąć do swojego życia miłość i obfitość. Twoje anioły uśmiechną się do Ciebie i afirmacja dla Ciebie: jestem wdzięczny za wszystko, co mnie spotyka. I tym pozytywnym aspektem zakończę dzisiejszy filmik. Przypominam, jeżeli chcesz być na bieżąco, na bieżąco, subskrypcja, dzwoneczek, jak najbardziej. Polub filmik, jeśli Ci się podobał. Jeśli uznasz, że wart jest podania dalej, jak najbardziej to zrób. Więcej informacji również znajdziecie w opisie filmu. Zapraszam Was do przeczytania go. No i oczywiście napisz w komentarzu, jak Ci się karty podobają i oczywiście jeśli wziąłeś, wzięłaś udział w przesłaniu, to jaki numer karty został przez Ciebie wylosowany, wybrany, no i czy z Tobą rezonuje. Dziękuję Wam bardzo, bardzo serdecznie za dzisiaj. My widzimy się całkiem niedługo. Do usłyszenia, do zobaczenia.